Zaprezentuję teraz sposób wykorzystania fotografii w rozwiązywaniu zadań matematycznych na przykładzie wykorzystania emulatora kalkulatora graficznego Casio. Punktem wyjścia do naszych rozważań będzie następujące zadanie. Przy użyciu dwóch prostych podziel tarczy zegara na trzy części tak, aby w każdej części suma liczby była taka sama. Rozwiązanie tego zadania podanego w takiej formie jest już dostępne uczniom szkoły podstawowej. Ich umiejętności matematyczne ograniczają się w tym momencie do konieczności sumowania wszystkich liczb podanych na tarczy, podzielenia tej sumy przez trzy i narysowania na podanym przez nas obrazie odpowiednich prostych, które prezentują się w następujący sposób. Sformułowany w ten sposób problem może być równie dobrze rozważany na wyższym etapie edukacji, przy czym dla tych rozważań sytuację tę nieco zmodyfikujemy. Uruchomimy sobie emulator kalkulatora graficznego, w którym w układzie współrzędnych umieścimy wcześniej rozważaną tarczę zegara. Zadaniem uczniów szkoły ponadgimnazjalnej będzie tutaj poszukiwanie równań opisujących wcześniej narysowane proste, które wyznaczą nam e, odpowiednie części tarczy zegara spełniające warunki zadania. E, mamy daną tarczę zegara, poszukiwać będziemy równań opisujących proste, a zatem wchodzimy w odpowiednie podmenu, stąd będziemy wybierać odpowiednio wzory funkcji. Z wstępnych obserwacji sytuacji w układzie współrzędnych wynika, że współczynnik kierunkowy obu tych funkcji musi być liczbą ujemną, a zatem zaproponujemy, ażeby była to liczba minus, minus na przykład jedna trzecia x, dodać <clears throat> jedna druga. Zobaczymy, czy tak zapisane równanie będzie opisywało nam jedną z wcześniej narysowanych funkcji. Okazuje się, że nieco musimy zmodyfikować współczynnik b, tak żeby ta prosta przebiegała w taki sposób, jakbyśmy chcieli, a zatem dokonujemy modyfikacji odpowiednio, e, przemieszczając się znowu do menu, w którym możliwe jest edytowanie tych współczynników. I zmienimy sobie teraz te współczynniki na załóżmy jeden. Zobaczmy, czy taka zmiana już mniej więcej dała nam tą prostą, którą rozważaliśmy poprzednio. Będziemy poszukiwać teraz prostej do niej równoległej, odpowiednio wyznaczającą nam kolejne dwa obszary interesujące nas w zadaniu.
A zatem wpisujemy minus jedną trzecią x, do, od której będziemy teraz odejmować jeden. Zobaczmy, czy te wzory już opisują sytuację, która nas interesuje. A zatem proszę spojrzeć, zdefiniowaliśmy wzory dwóch funkcji, których wykresy dzielą nam wspomnianą tarczę zegara na trzy części, także w każdej z tych części suma liczb jest taka sama.